Czy władza chce coś ukryć w sprawie paktu migracyjnego? Sejm odrzucił wniosek, który zobowiązywałby premiera do udzielenia informacji w temacie udziału Polski w pakcie migracyjnym i mechanizmu rozdziału imigrantów do poszczególnych krajów Unii, a zatem także do nas. Wiemy też to, ile podatnicy muszą płacić za powstałe i powstające ośrodki dla cudzoziemców oraz centra integracji. Chodzi o setki milionów złotych i najpewniej na tym się nie skończy. Przemysław Staciwa, witam i zapraszam na kolejny odcinek Niszczarki Podatków. Witam w tych pięknych okolicznościach przyrody. Nawdychałem się jodu prosto z amazońskiej dżungli. Zachęcam Państwa do wspierania Warsaw Enterprise Institute, a oczywiście pośrednio także Niszczarki Podatków dzięki Patronite'owi. Na początku słowo wyjaśnienia. Warsaw Enterprise Institute nie jest przeciwne migracji zarobkowej jako takiej. Zdecydowanie jednak sprzeciwiamy się wszelkiego rodzaju subsydiom i świadczeniom socjalnym, które zamiast przyciągać zdolne kadry pracownicze i naukowe, stanowią zachętę dla innego rodzaju osadników. W stanowisku WEI przedstawiliśmy 10 punktów, które są odpowiedzią na ogólnikowy dokument rządowy traktujący o strategii migracyjnej na lata 2025-2030. Zgodnie z naszymi propozycjami imigranci z krajów uznanych za niebezpieczne nie powinni w ogóle być do Polski przyjmowani. I tutaj mała dygresja. Czeczenia na przykład jest takim niebezpiecznym krajem. Często dochodzi tam do zamachów terrorystycznych. Rządzi krajem tyran Ramzan Kadyrow, sprzymierzony z Putinem. A niedawno w Warszawie na terenie Centrum Handlowego Modlińska grupy uzbrojonych Czeczenów i Gruzinów biły tam kupców, a siłą wyprowadzały z hali Wietnamczyków. Awanturze przyglądała się policja, dodajmy, dość biernie. To nie jest wolny rynek, bardziej wolna Amerykanka i to taka, jakiej byśmy zdecydowanie nie chcieli. WEI w przygotowanym stanowisku proponuje wprowadzenie rocznych limitów przyjęć cudzoziemców. Na podobnych, restrykcyjnych, ale też przemyślanych zasadach prowadzi swą politykę migracyjną na przykład Australia. Adoptujmy skuteczne rozwiązania, a nie powielajmy błędów. Za wyjątkiem czasowej pomocy humanitarnej imigranci nie powinni otrzymywać wsparcia socjalnego. Czym innym jest stworzenie specjalnych programów integracyjnych dla społeczności uciekających przed przemocą, terrorem, totalitaryzmem. W stanowisku wymieniamy m.in. farmerów z RPA, o których los niedawno w gabinecie owalnym upomniał się prezydent USA Donald Trump.
And these are people that are officials, and they're saying that kill the white farmer and take their land. This is one after another. This family was wiped out.
Tyle od nas, a teraz co dzieje się obecnie w kontekście samego paktu migracyjnego? W lutym tego roku premier podczas spotkania z szefową Komisji Europejskiej Ursulą von der Leyen przekazał, i tu będzie cytat: Polska nie będzie implementowała żadnego paktu migracyjnego ani żadnego zapisu tego typu projektów, które miałyby doprowadzić do przymusowego przyjmowania przez Polskę imigrantów. To jest definitywne. Tyle, że innego zdania jest na przykład komisarz Unii Europejskiej do spraw wewnętrznych i migracji, pan Magnus Brunner. On tego samego dnia, czyli 4 lutego, stwierdził, że, znów cytat, Polska jest związana wszystkimi instrumentami prawnymi paktu migracyjnego przyjętymi w ramach unijnej polityki azylowej. Komisja Europejska podkreśla, że pakt migracyjny, który ma wejść w życie w połowie 2026 roku, musi być wdrożony we wszystkich państwach Unii Europejskiej. Sam pakt został zatwierdzony w maju ubiegłego roku przy sprzeciwie Polaków, Węgrów oraz Słowaków. No a ustalenia zobowiązują kraje członkowskie do przyjmowania minimum 30 tysięcy obcokrajowców rocznie. No dobrze, mamy deklarację premiera, który mówi, że nie będziemy przyjmować migrantów. Swoją drogą, właśnie rok temu, gdy pakt wchodził w życie, była też mowa, że będziemy w ogóle beneficjentami tego paktu. No ale jeśli tak, dlaczego zatem w Sejmie nie odbyła się dyskusja, sprawozdanie z relacji paktu migracyjnego, jego wdrażania i dlaczego, skoro mamy nie przyjmować migrantów, to dynamicznie rozbudowywane są centra integracji cudzoziemców i budowane są nowe? Pierwsze powstały jeszcze za czasów poprzedniej władzy w reakcji na falę uchodźców wojennych z Ukrainy. No, te fale dawno przecież wyhamowały, to wszystko jest za nami. A w samym województwie śląskim powstają nowe centra, no, we wszystkich województwach, ale tam na przykład w Częstochowie, Bielsku-Białej i Katowicach koszt budowy to jest, uwaga, 40 milionów złotych. Z kolei na Mazowszu otwarte według planu miały być właśnie teraz centra w Ciechanowie, Ostrołęce, Płocku, Radomiu, Siedlcach i Warszawie i tam koszty wybudowania tych ośrodków wyniosły 105 milionów złotych. Komisja Europejska i sama Unia były w przeszłości znane ze strategii zmiękczania swojego stanowiska, tyle że miało to miejsce w sferze werbalnej, bo czasem były też opóźnienia tych wdrażanych pomysłów, ale na pewno nie rezygnacja. No i teraz pojawia się pytanie, czy i tym razem tak to się skończy, będzie takie przysłowiowe tiu, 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 a migracyjna karawana z czasem pojedzie dalej. O tym problemie, o tym zagadnieniu porozmawiam Z byłym wiceministrem sprawiedliwości oraz szefem sekcji prawnej Ruchu Obrony Granic Piotrem Ciepluchą. Panie ministrze, czy są w ogóle jakieś przesłanki, które kazałyby nam podejrzewać, że coś jest na rzeczy, a nie jest to tylko kwestią przypadku, że te centra są rozbudowywane lub powstają nowe i że ta dyskusja w Sejmie na temat tego podsumowania prac nad wdrożeniem paktu migracyjnego, że ona jest przekładana?
Myślę, że jest tak, że władze nie chcą do końca ujawnić tego, jakie są kulisy rozbudowy Centr Integracji Cudzoziemców. Ja może pozwolę sobie przypomnieć, jak to było od początku, bo w Polsce funkcjonuje już od 2000, no już od momentu, kiedy wstąpiliśmy do Unii Europejskiej, Fundusz Azylu, Migracji i Integracji. Jest to fundusz, który właściwie istnieje nie tylko w Polsce, ale właściwie w innych państwach Unii Europejskiej też. Jest on skierowany na pomoc osobom z państw trzecich. Państwa trzecie to są państwa spoza Unii Europejskiej, tak jak na przykład Ukraina, jak państwa afrykańskie. No i tak właśnie się zdarzyło, że w związku z tym, że mieliśmy ogromną ilość uchodźców wojennych z Ukrainy w momencie, kiedy Rosja zaatakowała naszego sąsiada ze wschodu, wówczas w ramach tego funduszu zostały uruchomione środki na stworzenie centr integracji cudzoziemców w różnych częściach Polski. I te centra mają zapisane w dokumentach, które regulują ich funkcjonowanie, to, że organizują szkolenia z języka polskiego dla obcokrajowców, że pomagają w sprawach urzędowych, pomagają w znalezieniu lokum. Generalnie cały szereg doradztwa też psychologicznego, prawnego w momencie, kiedy taka osoba potrzebuje tego typu pomocy.
No to wydaje się, że to wszystko pożyteczna działalność i potrzebna, a jednak pojawia się jakiś rodzaj społecznego niepokoju, no, który koresponduje z narracją części klasy politycznej, mam na myśli prawą stronę.
No właśnie tak, bo dzisiaj już te centra miały nie funkcjonować. Po tej pierwszej fali wielu milionów właściwie uchodźców z Ukrainy, uchodźców wojennych, która została przyjęta przez te centra, ich działalność miała być stopniowo redukowana.
Wygaszana, tak? Takie były plany, takie były zapisy?
Tymczasem takie były zamierzenia. Natomiast dzisiaj mamy do czynienia z taką sytuacją, że nagle ma być zwiększona ilość tych centr. Nie tylko w miastach, które dzisiaj są stolicami województw w Polsce, ale również w miastach, które kiedyś były w ramach tych 49 województw ich stolicami. Tak dzisiaj w Łodzi na przykład mamy funkcjonujące 4 centra integracji cudzoziemców prowadzone przez organizacje pozarządowe na zlecenie władz, natomiast docelowo w planach jest utworzenie takiego centrum w Piotrkowie, w Sieradzu i być może jeszcze w Skierniewicach.
No właśnie.
Wydaje się, że to wszystko wiąże się, te wszystkie działania wiążą się z tym, co dzieje się dzisiaj na zachodniej przede wszystkim granicy Polski, gdzie trwa proceder przerzutu nielegalnych migrantów z Bliskiego Wschodu i z państw afrykańskich. No i te centra powstają po to, żeby gdzieś dążyć do tej integracji, do tego, żeby zatrzymać tych nielegalnych migrantów u nas tutaj w Polsce, tak żeby nie wracali na przykład do Niemiec. Być może, na pewno też ich działanie ma być nakierowane na to, żeby z kolei tych, którzy przybywają do nas za wschodniej granicy, tych, których Łukaszenka z Putinem nam tutaj podsyłają, powstrzymać przed tym, żeby udali się dalej na zachód. Zresztą już służby niemieckie dosyć skutecznie cofają te osoby. Uzyskaliśmy z danych policyjnych informację, że przerzut tych nielegalnych migrantów w porównaniu rok do roku między styczniem 2024 roku a styczniem 2025 roku to jest wzrost aż o 70%.
To skąd to natężenie? Powstał mur na granicy polsko-białoruskiej, władze, służby zostały postawione w stan gotowości, Niemcy również wprowadzili kontrolę na granicach. To z czego te wzrosty?
Ja myślę, że one wynikają po prostu z paktu migracyjnego, który zaczął obowiązywać. Ja przypomnę, że na początku było takie zapewnienie wobec Polski ze strony urzędników z Brukseli, że Polski ten pakt właściwie nie będzie obowiązywał, ze względu na to, że właśnie te wiele milionów uchodźców wojennych z Ukrainy przyjęliśmy, no to jest ten ciężar, który my jako państwo polskie musieliśmy udźwignąć. Zresztą cały czas go dźwigamy. Musimy pamiętać o tym, że nie chodzi o to, że mamy być przeciwko jakiejkolwiek migracji, tak? Czy przeciwko osobom właśnie z tamtych kręgów kulturowych. Dzisiaj w Polsce żyje wiele osób, które w latach 80. czy później wyemigrowały do Polski, tutaj studiowały. Zresztą te osoby dzisiaj są bardzo rozczarowane i rozżalone tą sytuacją, że same musiały jednak bardzo duży wysiłek włożyć w to, żeby zalegalizować ten pobyt w Polsce. Pracują tutaj uczciwie, płacą podatki, a tymczasem ci, którzy dzisiaj mają tutaj napływać, właściwie mają dostać wszystko na tacy od razu, bez większego wysiłku.
Ale to jak to jest? To ten pakt migracyjny mógłby być w takiej ciszy medialnej i ciszy faktów, dokumentów dokonywany, no bo nie ma żadnych przecież oficjalnych podpisanych dokumentów, źródeł, które by pokazywały, że coś takiego ma miejsce.
To znaczy, myślę, że tutaj odpowiedzią na to jest nasz postulat o tym, że należałoby przywrócić pewną symetrię w działaniach między Polską a Niemcami w szczególności, czyli żeby jednak Straż Graniczna prowadziła kontrolę na granicy z naszym zachodnim sąsiadem, no bo wtedy jesteśmy w stanie faktycznie udokumentować tę sytuację. Natomiast dzisiaj, kiedy z jednej strony mamy ze strony niemieckiej tę kontrolę na naszej wspólnej granicy, a ze strony polskiej nie, ze względu na to, że mamy zapisy strefy Schengen, no to właśnie ta równowaga jest zaburzona i mamy ten brak wiedzy, brak dokładnych informacji. Trudno jest się do nich dostać. Ja również wystosowałem takie zapytanie do COPE, to jest Centrum Obsługi Projektów Europejskich MSWiA, które finansuje właśnie Centra Integracji Cudzoziemców, ale też w ogóle całokształt działań nakierowanych na osoby z państw trzecich.
I nie ma na razie odpowiedzi.
W tej chwili jeszcze nie ma, ale jak tylko będą, to podzielę się i z panem redaktorem, i z naszymi widzami.
Warto dodać, że wspomniany przez mojego gościa Europejski Urząd Wsparcia w dziedzinie azylu organizuje w czerwcu wielką konferencję poświęconą migracji i paktowi migracyjnemu. Jednocześnie agencja informuje o kontynuacji budowy ośrodków azylowych w Bułgarii i Rumunii. Poza centrami integracji Polska ponosi koszty także w wyniku utrzymywania specjalnych, strzeżonych ośrodków dla cudzoziemców. Takich placówek jest 6, pieczę sprawuje nad nimi Straż Graniczna. Umieszczani są w nich ludzie, którzy albo nielegalnie przekroczyli granicę, albo przebywali w Polsce w sposób nielegalny. Miesięczny koszt utrzymania jednej osoby w takim ośrodku waha się od 2 do 4,5 tysiąca złotych, a do dyspozycji zatrzymanych za nielegalne przekroczenie granicy są m.in. klimatyzowane pokoje, sala kinowa czy obiekty sportowe. Posiłki przygotowywane są z uwzględnieniem wymogów kulturowych oraz religijnych cudzoziemców. W ubiegłym roku utrzymanie 6 obiektów kosztowało podatnika 115 milionów złotych i oznaczało to wzrost względem roku 2023 aż o 1/4. Z pewnością te informacje, a także rosnące koszty utrzymania ośrodków i rozbudowy centr mogą wzbudzać emocje. Szczególnie w kontekście trwającej przecież wojny hybrydowej na granicy polsko-białoruskiej i prób szturmowania granicy przez migrantów. Dodatkowo temat jest medialny, stał się jednym z motywów trwającej kampanii wyborczej.
Chcecie zabierać samorządom, które nie chcą budować centrów integracji cudzoziemców, pieniądze unijne oraz kazać zwracać im te, które już wzięli. To jest pismo z teraz, a nie sprzed 10 lat.
Czas minął. Kończymy.
W dalszym ciągu pozostaje pytanie o centra integracji i wiele milionów na powstanie co najmniej kilku ośrodków w każdym województwie, właśnie w każdym regionie. Pytanie o koszty, o wyposażenie, o to, czy nie dałoby się tych wydatków po prostu zoptymalizować. To są nasze wydatki, to są podatki polskiego podatnika i wydaje się, że hojnie władza tym publicznym groszem w tym aspekcie dysponuje. Nie wiemy jeszcze, jaki ostatecznie będzie bieg wydarzeń w kontekście paktu migracyjnego, jak to się finalnie skończy. Może pomimo różnych przesłanek z małej chmury poleje się mały deszcz. Faktem jednak pozostaje to, że przez długie lata Europa, a także Polska nie prowadziły spójnej, przemyślanej i odpowiedzialnej polityki migracyjnej. No i najwyższy czas, by to zmienić. Jeszcze 15-20 lat temu poza garstką wizjonerów pewnie niewielu przewidywało, że nadmierne zdobycze socjalizmu staną się zachętą nie dla nowych, zdolnych pracowników i przykładnych obywateli, ale dla osadników pielęgnujących odrębność kulturową, religijną, a niekoniecznie dbających w tym samym stopniu o etos pracy. Faktycznie niekiedy trudno jest oddzielić kwestie czysto ekonomiczne, gospodarcze od społecznych i geopolitycznych. Wielki ekonomista, przedstawiciel austriackiej szkoły ekonomii Ludwig von Mises uciekł w 1940 roku ze swojego kraju, z owładniętej wojną Austrii, no i spisał swoje wspomnienia w książce Rząd Wszechmogący. Jest to świetna lektura. Lektura, która do dziś jest aktualna, ale w pewnych aspektach niestety już nie. Takich problemów wówczas nie było i pozwolę sobie zacytować, bo w ustępie w rozdziale dotyczącym rządu światowego pod sam koniec tej książki Mises pisze, że w warunkach wolnego kapitalizmu i wolnego handlu do zachowania pokoju nie są potrzebne żadne specjalne postanowienia ani instytucje międzynarodowe. Tam, gdzie nie ma dyskryminacji obcokrajowców, a każdy ma swobodę wyboru miejsca zamieszkania i wykonywania pracy, nie ma powodu do prowadzenia wojen. I wydaje się, że tutaj Mises się pomylił, a to dlatego, że nie miał możliwości jeszcze przetestować i zbadać tego, z czym mamy dziś do czynienia, mianowicie z warunkami prowadzenia wojny hybrydowej pomiędzy państwami, a w naszym przypadku także pomiędzy cywilizacjami. Natomiast tę tematykę porusza z kolei w swoim pisarstwie często Houellebecq, choćby w sławnej Uległości. Ja akurat ze sobą przyniosłem Unicestwienie, dlatego że gdzieś pożyczyłem tę wspaniałą książkę Houellebecqa, Uległość, i nie zaprezentuję jej Państwu, także kto nie czytał, musi wierzyć mi na słowo, że Houellebecq przewidywał to, co stanie się z Francją na długo przed przeciętnym zjadaczem chleba. Tyle Houellebecq, bo w pewnym momencie dochodzi do sytuacji, w której dana cywilizacja może zostać na płaszczyźnie kulturowej, religijnej, gospodarczej po prostu przegłosowana przez ludność napływową. Wszystko z powodu zmian kulturowych, pogarszającej się demografii Starego Kontynentu, słabości instytucjonalnych, załamania się łańcucha wartości. To temat rzeka. Jasne jest jednak to, że wpływ na kondycję europejskich społeczeństw mają zarówno gospodarka, dobrobyt, zdobycze socjalne, ale też bagaż kulturowy, wspólnota wartości. Przez wieki był to efekt uzyskiwania pewnej synergii, Ale jeśli jeden z tych elementów ulegnie uszkodzeniu, wówczas ten ekonomiczny dobrobyt zaczyna kuleć, chwiać się, ale może też zacząć pracować, być zaprzęgniętym na rzecz zupełnie innej struktury cywilizacyjnej. I pytanie, czy w pełni zdajemy sobie z tego sprawę i czy świadomie właśnie tego chcemy.
Dobry, dzień dobry. Przyjechałem specjalnie do pana dzisiaj tutaj.
A witam, panie komisarzu, witam serdecznie, już do pana schodzę. Spodziewałem się trochę później pana, ale dobrze, że widać.
Artlist.io.
Witam, witam serdecznie. Panie Francis, tak jak mówiłem, chodzi o ten fundusz pszczelarski, ja aplikowałem, chodzi o to dofinansowanie, żeby tutaj więcej w regionie było tych...
Tak, fundusz, proszę pana, pszczoły pszczołami, będzie dofinansowanie oczywiście, natomiast troszeczkę my to zmienimy, tutaj będzie
Tak.
Music licensing reimagined.
punkt. Tu będzie punkt pszczół i imigrantów.
Pszczół imigrantów?
Tak, proszę pana, będzie punkt imigrancki. Pana pszczoły będą tutaj bardzo dobrze się z tymi imigrantami, myślę, dogadywać.
Ale to niemożliwe, ale tutaj? Pszczołami? Ale kiedy ci ludzie mają przyjść, proszę pana?
Proszę pana, pierwsi już są!
Dzień dobry, gdzie możemy rozpakować namiot?
Pan Ahmed Bykrymat i Ahmed Tindand Ahmed Ohan.
My tu będziemy mieszkać.
Adres.
Artlist.io.
Adres.